Dzień dobry, zapraszam na wiadomości. Chłopaki szybko się uwinęli z 1/8 Big Money Cup, przed nami już 1/4. Iras stoczył ciężki bój z Pietrim, wyszedł z niego zwycięsko, w pierwszym meczu pokonał Pietriego 3-1, a w rewanżu 2-1. Nie było łatwo, ale pretendent na finał gra dalej. Justyn pokonuje w pierwszym meczu Rogasa 4-1, a w rewanżu uzyskuje remis 2-2. Sam stwierdził po meczu, że dobre to były mecze i miał dużo szczęścia. Krecik pokonuje Konarosa w pierwszym meczu bardzo nudnym, pada remis 0-0, za to w drugim już się działo więcej. Krecik musiał nadrabiać wynik, ale po 3 minutach od utraty gola już stan był remisowy, walka trwała do ostatnich minut. Końcowy wynik 3-2 dla Krecika, który sam stwierdził, że nie zaprezentował optymalnej formy, no ale przeszedł do kolejnej rundy i to się liczy. Wasiak ze Smoluchem toczyli równy bój tylko w pierwszym meczu 1-1, w rewanżu to już tylko Wasiak strzelał bramki i to on awansował po zwycięstwie 3-0. Martini spokojnie przebrnął przez tą fazę rozgrywek, tym razem Michu próbował go powstrzymać, ale rozpędzona lokomotywa zmiotła ze swej drogi Micha w obu meczach zdecydowane zwycięstwa 4-1 i 4-2. Martini strzelił pięknego gole, tylko na konferencji pomeczowej powiedział: szkoda, że się nie chce mi uczyć nagrywać bramek, bo osobiście ta akcja podobała mi się najbardziej ze wszystkich, jakie zagrałem w tym turze. Panie Martini, nie trzeba się uczyć nagrywać bramek, wystarczy tylko nacisnąć F1 w czasie replaya i bramka jest już nagrana, potem tylko skopiować i wysłać do nas. Proszę spróbować, wszystko jest opisane Big Golu, jak i w dziale TV. No właśnie, zostaliśmy zarzuceni mnóstwem bramek i nasi montażyści nie śpią po nocach, próbując to wszystko ogarnąć. Jeszcze w tych wiadomościach nie pokażemy tego gradu bramek, bo jest tego tak niesamowicie wiele, że musi to potrwać. Więc teraz na zakończenie w zamian ze hat-tricka zagadka dla spostrzegawczych i wnikliwych obserwatorów Big Money Cup. Kristo 2323 w jednym z postów w Big Money Cup dał podpis w specyficznym języku adekwatnym do pochodzenia tej niesamowitej gry, jaką jest Winning Eleven 2002. Pytanie brzmi, co znaczy ten podpis? Odpowiedzi i wasze typy proszę umieszczać w temacie TV, a odpowiedź w następnych wiadomościach. Życzę milej zabawy i wielu wrażeń. A hat-trick się ukaże w naszej stacji, jak tylko montażyści uwiną się z tym nawałem przesłanych goli od graczy. Na dziś już wszystko, do zobaczenia.